Siemanko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z Oksygena. Słuchajcie, nagrywałem dla was odcinek, ale okazało się, że go nie nagrałem i trochę sprogresowałem tutaj z budową naszej kolonii. Choć dużo się nie wydarzyło. Rozbudowałem delikatnie te koszary nasze. Posprzątałem tu delikatnie, teraz robimy umywalki. No i chyba tyle, no i chyba tyle. Także dużo was nie ominęło. Nic wielkiego się nie wydarzyło, słuchajcie. I tak, dobrze by było dzisiaj zająć się tym kiblem, zrobić te umywalki, żeby już tam nam się syf nie robił. Z tym, że musimy tam doprowadzić czystą wodę, co nie? I ją doprowadzimy chyba stąd, nie? Tu zrobimy jakieś kanały. W sensie będziemy tutaj składować zanieczyszczoną wodę, a stąd byśmy sobie pobierali czystą wodę. Tylko będę musiał ją jakoś tam dostarczyć, co nie? I tylko teraz pytanie, jak my ją tam dostarczymy? Ja chyba jeszcze nie mogę kanalizacji robić, co? Myślę, że w hydro to będzie dostępne. Mogę sobie drzewko jakieś zobaczyć? Nie mogę. To dobrze by było te badania robić. Moment, zrobimy może tą stację badawczą. Przeniesiemy ją najwyżej. Aha, ona też wymaga prądu. Dobra, to tą elektrownię początkowo dobrze by było zrobić. Umywalki mamy. Tu zaraz posprzątamy. Okej. Dobra, to niech mi to pierw ogarną. Damy na dużą szybkość. Niech mi to wszystko tutaj poogarniają. Te odpady. Aha, oni nie mają gdzie tego wynieść teraz. Dopiero jak zrobimy te... O kurde. Dopiero jak zrobimy ten skład tam, nie? Dajcie drugi magazyn. Ten już się zapełnił. Fajnie by było skopiować ustawienia i wkleić tutaj. Są takie same? Są takie same. Dobra. To tu zrobimy sobie drugi magazyn na rudy. I fajnie by było I to już takie jakieś zwyczajne, ale to za chwilkę sobie ogarniemy. Proszę mi to wykopać, halo. O, super. Dobra, i on to wykopał i teraz byśmy sobie zrobili ten opróżniacz butelek, co nie? Tylko no fajnie by było to zabudować jakoś. Tu drzwi, aha, bo tu są te roślinki, co nie? Tu kolejne, o, to może tu zrobimy. Siup, coś takiego. Na razie. Hydro, daj to. Tak postawimy. Niepoprawna lokalizacja budynku. Nie, tak nie może być. Dobra, to jednak przerwiemy i wykopiemy tutaj. A tu postawimy o, coś takiego. I teraz daj hydro. O. I dobra. Będziemy mogli się pozbyć tej zanieczyszczonej wody. Mam nadzieję. No i nie będzie nam ten brud uciekać tutaj. Gdzieś to się sprawdzało. Tutaj możemy sobie bakterie sprawdzić właśnie. No póki co tylko tu są bakterie. Tu też nam uciekają, cholipka. Musimy jak najszybciej te umywalki zrobić. I tą elektrownię. O! Co tu mamy? Sprawdź. Nowy wpis jakiś. Wybierz plan. Ktoś do badań by nam się teraz przydał. Ktoś do badań. O, ten ma badania. 5. Weźmiemy sobie chyba tego Liama. Mhm. Wydrukujemy sobie go. Siup. Dobra. I podsumowanie kolonii. Umiejętność duplikanta. Co my tu mamy?
Dobra, ten Liam ma jeden punkt do rozdania, na to wychodzi. Tylko co by mu to dać? Może na razie się wstrzymamy. Na razie się wstrzymam z tym punktem. I podsumowanie kolonii, okej. Łóżko i łazienka. Dobra. Okej. I fajnie by było tutaj już drabinę zrobić. Hydro. No dobra. Na razie tylko tą drabinę zrobimy. O, fajnie, sprzątają tu, bardzo dobrze. Sprzątajcie. Tu też widzę sprzątają, super. Fajnie jakby zrobili ten opróżniacz w końcu. Bardzo oddychalny, okej. Tu jest nieoddychalny. Czyli tu jest taki smród, <laughs> że tu się nawet oddychać nie da. <laughs> Okej. I tu mamy tak, zanieczyszczona woda. Okidoki. Włącz auto, butelkę? Nie. I co? Opróżnicie mi to wszystko? O, no i super. Trochę z tym się zejdzie, z tego co widzę. Ale okej. Dobra, to zaczynamy powoli budować naszą elektrownię. To na razie damy tak drabiną. Kopanko. Siup. To na pewno będę chciał wszystko wykopać. A może nie wszystko. To anuluję. Baza, płytki, siup. Ok. Pomiędzy pomieszczeniami zostawimy około 3 kratki, żebyśmy mieli po prostu potem miejsce na jakieś kable, nie kable, czy co tam nam będzie potrzebne, żeby te pomieszczenia nie były jeden przy drugim. To mi proszę wykopać jeszcze, dobra. I tu zrobimy taki korytarz. Aha, tego nie będę w stanie granitu wykopać. Dobra, nie szkodzi. Baza, płytki. Tu możecie już płytki postawić. Drabina, go.
Dobra. Albo nawet aż tyle nie trzeba wykopać. Weźmiemy bazę, płytki, cyk. I fajnie by było tutaj tą nie stację badawczą, tylko generator ręczny byśmy sobie tutaj zrobili. Na razie damy jeden i dwie baterie, co nie? Z tym, że dobrze by było to zamknąć. Siup. Siup. Dobra. I tu będzie mała elektrownia. Dobra, super. I teraz musimy kabel doprowadzić do tego przyrządu. To jest przyrząd do produkcji jedzonka. Nie wiem, jak kable powinienem. Może damy w podłodze, o. Coś takiego. Żeby one też za bardzo tak na wierzchu nie były, nie? Myślę, że tak będzie estetyczniej na pewno. Okej, to te baterie są. Do baterii zapewne też musimy pociągnąć kabel. Siup, siup. Okej. A może lepiej to zrobić tak, żeby pierw ta energia szła przez baterię, a dopiero potem dalej. Chociaż nie wiem, czy to będzie jakaś różnica. Ale spróbujemy tak zrobić, jak mówię. Czyli tak, kabel stąd damy tutaj, a stąd dopiero tu. O, o, zarąbiście, że się tak da. Przenieść odpady do magazynu. Proszę mi to wszystko stąd zabrać już. I zaraz będziemy mieć pierwszy prąd w naszej bazie. A to nie jest tak, że tu jakiś królik czy tam chomik powinien biegać w tym kole, tylko kolonista <laughs> biega? No dobra. Stacja i daj tą stację badawczą od razu.
Potem się ją przeniesie do... Brak zasilania. Aha, to jeszcze nie zrobili. Potem się to przeniesie do jakiegoś specjalnego pokoju. Okej. Tu nie ma dostępu. Musimy zrobić drabinkę. I powinni mieć dostęp. Anuluj. Okej. Jeszcze tą energię weźmiemy. Siup, siup. Dobra. Fajnie by było, jakby mi to zrobili teraz. Dobrze, sprzątajcie. Bardzo dobra robota, słuchajcie. Zaraz nam się żarełko będzie robić. O. Siup. Ciekawe, czy... Aha, bo oni to muszą zniszczyć. Dobra. Myślałem, że te przewody będą mogły iść w skale. Czy tam w tym piasku. Ale nic z tego. Dobra. I tu już mamy energię. Z tym, że jest jakiś problem. Czemu to jest ledwo oddychalny? Powinniśmy chyba tlen. Ten dyfuzor to zrobimy, co? Zdecydowanie trzeba go gdzieś tutaj postawić. Bo nam tlenu cholera brakuje. Gdzie by go tu dać? No na razie go tam tutaj może. Ty. O! Trzeba ustawić. Tylko nam teraz brakuje... Wody nam brakuje do tego. Dobra, czyli do tego też musimy wodę doprowadzić. Zaraz się ogarnie. I do tego jeszcze musimy doprowadzić energię. Energia, kabel, siup, siup. Dobra. Zmniejszymy trochę ten czas, bo za szybko leci. I co, ten dyfuzor będzie działać teraz? Jak on ma... Chyba działa, chyba jest dobrze.
Tlen. No, coś tu się produkuje. Myślę, że będzie coraz lepiej, tak? Okej. Dobra, to jak mamy badania, to możemy sobie zacząć badać. Duża bateria to nie, to na razie mnie nie interesuje. Jedzenie, prąd, materiał stały, rozwój kolonii, medycyna, ciecze. O! I tu mamy hydraulikę. To będę chciał bardzo wybadać. Fajnie by było, żeby jakiś kolonista się tym zajmował. Głównie. Liam to był ten nowy, co nie? Atakuje, podtrzymywanie życia, steruje, leczenie, sprzątanie, gotowanie, dekorowanie, badanie jest. A czemu on to ma na czerwono? Aha, czerwono to znaczy, że chyba ma jakiś bonus, co nie? Dobra. Dawaj, Liamie. Bierz się za badanie. Gdzie ty jesteś? O, tu jesteś, super. Ile te badanie będzie trwać mniej więcej? Już jeden jest punkcik, dobra. Trzeba 15 punkcików uzyskać, żebyśmy wybadali. Spoko. Co ja jeszcze chciałem zrobić? No nic, musimy poczekać teraz głównie na te badania. Wydaje mi się. Czemu oni tam na dół schodzą? Tam chyba mają coś do sprzątania. Czekaj, gdzie ty idziesz, ziomeczku? A tak, oni to poszli po prostu sprzątać. Dobra, zaraz wysprzątają ten piaskowiec i będziemy mieć trochę spokoju. Zakopany. A, kurde. Proszę mi to zabrać, halo. Przenieś, halo. O. A nie, to jest kabel. Czekaj, czekaj. Anuluj. Piasek. Kop. Dobra. Teraz powinni wykopać ten piasek. On musiał spaść tutaj z góry. Ja dopiero żem zauważył. Widzę, że kolejny magazyn nam będzie potrzebny na te rudy różne. Sporo tego nam się nazbierało.
Fajnie by było zrobić takie pomieszczenie stricte magazynowe, nie? Magazyn, gdzie by go to upchać? Na górę to tak średnio bym powiedział. Tutaj możemy dać w sumie. Tu mamy spoko miejsce na te magazyny. Kopiuj ustawienia. Klej. No i super. Tutaj też jakąś glebę. Dobra. Baterie są prawie że do pełna naładowane. Czy my chcemy coś jeszcze wybudować? A łóżko na pewno dla nowego kolonisty trzeba zrobić. I zaraz będę mógł się zająć. Nice. Mamy to. Mogę się zająć tymi rurami, co nie? Kanalizacja. Most cieczowy. Pompa do cieczy. O! I to właśnie mi jest potrzebne. Pompę taką zrobimy. Tylko trzeba drabinę na pewno. I to też dobrze by było skopać. I tu drabinę postawić. O. Także proszę mi się tym zająć. No i możemy ten rurociąg nasz robić. To będzie wyglądać następująco. Nie wiem, jak ono powinno to wyglądać. A, tu musimy ustawić kierunek w prawo. Że jak będę wracać z kibelka, to będę korzystać z tej umywalki. Wystarczające zasoby wody. Chyba że oni sami będą uzupełniać? Bo nie widzę tutaj opróżniać butelek. Jakiegoś wejścia do rury nie widzę, żeby tu było. Jeśli chodzi o te umywalki. Ja chyba po prostu muszę pompować tą wodę i tyle. I oni tam będą dostarczać wodę. Wydaje się. Pompa do butelek. A, bo taką możemy pompę zrobić. Okej. Dobra, to ja źle to robiłem. To wykopiemy.
Ten projekt anulujemy. I tutaj po prostu musimy tą pompę postawić. I będzie spoko, myślę. No. Elegancko. O. Fajnie by było, jakbyście to zrobili, bo ta woda jest bardzo kluczowa, myślę. To ja myślałem, że wiecie, tą wodę musimy doprowadzić do umywalek, a tu się okazuje, że oni chyba będą ręcznie ją donosić póki co. Pewnie potem zrobimy jakiś zaawansowany system kanalizacji i się samo to będzie dostarczać. Dobra, kolejne badania. Co ja bym chciał kolejnego wybadać? Boże, jakie to drzewko jest rozwinięte, nie? <laughs> Dekoracje, komputery. Jedzenie. O, może coś z jedzeniem byśmy zaczęli ogarniać, albo dużą baterię może? Wezmę jedzenie póki co. Dobra widzowie, myślę, że to by było na tyle w tym odcineczku. Mam nadzieję, że się podobało. Sorry, że trochę taki nieogar jestem, ale no uczę się dopiero grać w tego oksygena. I myślę, że z czasem to wszystko będzie tutaj <laughs> wyglądać lepiej. Także dzięki za obejrzenie odcinka. Zachęcam do komentowania, łapkowania i widzimy się w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, cześć.